Cześć, mam na imię Maria. Jestem z Odessy, z miasta w Ukrainie. Przyjechałam do Polski 7 lat temu na studia do Warszawy. W momencie obecnym pracuję w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, gdzie właśnie dzisiaj się spotykamy. I wraz z Tarasem Gembikiem tworzymy taki projekt, który się nazywa BLYZKIST, podczas którego właśnie zajmujemy się rozwojem publiczności ukraińsko- i rosyjskojęzycznej w muzeum. Podczas Instytutu Otwartego mamy dużo spotkań z różnymi aktywistkami i artystkami, kuratorkami i to, co najbardziej mi się podoba, to, że jednak stawiamy na sam proces, a nie na wynik, który musi powstać właśnie podczas tej pracy artystycznej, artystyczno-społecznej. I to, co dla mnie chyba jest najważniejsze, że jednak ta grupa, w której pracujemy na zajęciach, to właśnie jest grupa osób bardzo zaangażowanych, to jest grupa osób, które interesują się podobnymi rzeczami co ja i które właśnie wierzą, że poprzez sztukę można działać prospołecznie i można pracować właśnie z różnymi mniejszościami, różnymi społecznościami i robić jakieś fajne rzeczy.
Zgłosiłem się do Instytutu Otwartego, ponieważ jest bardzo mało programów, bardzo mało takich właśnie otwartych szkół, gdzie osoby, którzy są, nie mogą albo nie w stanie są opłacić sobie jakieś studia albo w ogóle pójść na studia, żeby się doszkalać, żeby się dopracowywać jakieś swoje skille, czy to jest w aktywistycznym kierunku, czy w jakimś społecznym. A nasz projekt to jest kontynuacja naszego projektu, który my tworzymy razem z Marią Beburią w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, która ma nazwę BLYZKIST. BLYZKIST z ukraińskiego to jest bliskość, closeness. I nasz projekt będzie polegał na jedzeniu, na poznawaniu się. Na nasz projekt zaprosimy i tak naprawdę wszystkich, ale bardzo chcemy zaprosić osoby z doświadczeniem i osoby, którzy doświadczyli migracji, ale też osoby, którzy w jakikolwiek sposób wykluczeni, żeby po prostu się zjednoczyć, żeby pokazać, że ta bliskość tak naprawdę to jest rozmowa z innym człowiekiem, że ta bliskość to jest po prostu chęć wysłuchania i chęć zadawania pytań, że ta bliskość to jest wspólne jedzenie.